Cześć, ja jestem Boruc, a grę, którą widzicie na swoim ekranie, jest to gra oczywiście Max Payne. Zaczynamy właśnie od poprzedniego momentu. Ciekawe, pamiętacie, w tamtym odcinku, że znaleźliśmy klucz do baru. I no właśnie, zapiszemy sobie, idziemy do baru. A dobra, Beretta.
Dwaj wściekli zabójcy, gotowi poderżnąć sobie nawzajem gardła, wchodzą do pokoju obok. Wygląda na to, że zaraz się powykańczają. Jednak nie, siadają przed telewizorem i rozwiązują sprawę za pomocą komputerowej gry Kung Fu.
Mm.
Mówię ci, Candy, byłem tym tak zdołowany, że udusiłem ich kablem konsoli do gier.
O, Rico, jesteś niegrzeczny.
Oj, jestem, to prawda.
Mm.
Rico Muerte, słynny Alfons.
Grubas.
A tyś kto do diabła?
To glina!
Muerte sięgnął po broń.
Gin, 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 gin. Aj. Kurde. Dobra, przewiniemy to. Aj, może zmienimy na olbrzyma. Fuck. Nie tak miało być. Aj. Kurde. Dobra, teraz babkę rozwalimy. Niepotrzebnie. No. Dobra. No.
Spalę cię. No. Pal się. No i o to mi chodziło. Właśnie o to. Żeby się pospalili. A weźmiemy sobie środki przeciwbólowe. To są jakieś strzykawki, jakie narkomanii. Brzydalka. Zapiszemy. Idziemy. No, co za grubas. Kurde. Może że desertem go. Dobra, jest, dostał. Dobra, zapiszę sobie to. Bo strasznie z nim failowałem. Dobra. Ale mi strasznie pożerał życie ten Rumun. Ajajaj. Może coś tutaj będzie.
Antyczna centralka telefoniczna była wciąż sprawna.
Dobra, mam deserta. A nie, to może to jest Beretta. Prędzej Beretta. No.
Ale środki mile widziane. Teraz ciekawe, co tam było.
Z tyłu recepcji znajdowała się stara centralka telefoniczna. Nawet dziecko umiałoby założyć na niej podsłuch. Łatwo sobie wyobrazić tłustego Alfonsa, jak ze słuchawkami na uszach przeżywa udawane orgazmy i przekleństwa dziwek z hotelu. Oto krwiobieg Nowego Jorku.
Dokładnie.
Teraz jednak słychać tam było zupełnie inny rodzaj.
Dźwięków.
Szefie Gogniti, to Max Payne przyszedł, rzucił się na nas. Zabił, och! Chyba sobie jaja robisz. Przecież to tylko jeden glina. Oby to był żart. Rozwalcie go! Co za problem? Halo! Halo! O!
Wieść, niczym śmiercionośny wirus, rozeszła się po zepsutym układzie krążenia miasta. Oto nadchodzi bestia.
Dokładnie. Nazywa się Max Payne.
Nazywa się Max Payne.
Otóż to. Ma tu będzie jakaś walka? Aha, dobra. Dobra, berety mamy. Zapiszemy sobie i idziemy dalej. No. Aj, zaciął mi się. Tam się od czasu do czasu dzieje z Maxem. Dobra, zapiszemy. Szadujemy. Zapisujemy, jedziemy. Ładnie w głowę dostał. Przepięknie. Beretta. Pozbieramy sobie ładnie, pięknie. Żeby się nic nie zmarnowało. Trochę jestem przeziębiony, ale... Bo nieco was ten zaniedbywać i ten. I pomyślałem, że zrobię dla was odcinki, bo was trochę zaniedbałem. I mam nadzieję, że uszanujecie to.
Niech przemówi broń. Dokładnie. No szybciej.
Odwrócić się, odejść i olać to miasto. To byłby mądry wybór.
Dokładnie.
Ale widać nie byłem zbyt mądry. Kamienice należące do Lupino były zapuszczonymi melinami, w których gnieździły się różne przybytki. Sklep z trunkami, lombard, pralnia prowadzona przez mafijnych lichwiarzy i tak dalej. Nie wiem jakim cudem, ale wiedzieli, że jestem gliniarzem. Wiedzieli też, że po nich przyjdę. I na pewno czekali na mnie z bronią w ręku.
Trudno, żeby nie.
Melinę Lupino rozświetliła eksplozja. Wybuch bomby zamienił śnieg w płynne złoto, a słup ognia sięgnął nieba. Płomienie odbijały się w szybach czarnego Mercedesa, który bardzo wolno jechał ulicą, jakby kierowca robił sobie wycieczkę krajoznawczą. Przyjrzałem się uważnie pasażerowi tego samochodu. To był Władimir, szef miejscowej rosyjskiej mafii, sól wokół Punchinello.
Władimir Lem? Nie.
Coś mi mówiło, że byłem świadkiem wojny gangów.
Może tak. Może nie. Ale czy to nie był Władimir Lem? Nie, nie, nie. Władimir jest, on wygląda chyba inaczej. To chyba nie, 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 to nie Władimir Lem.
W pobliskim budynku wybuchła kolejna bomba. Miałem szczęście. Zbiry w środku byli nieźle wystraszeni. Jednak istniała też druga strona medalu. Wewnątrz mogły tykać następne bomby, a policja była już pewnie w drodze.
Pewnie tak.
Apartament Jacka Lupino znajdował się na samej górze. Tak przynajmniej było przed wybuchem.
Ajajaj. Dobra, to nie wejdę. Wolę posprawdzać sobie wszystkie rzeczy.
Nagłówki okazały się przygnębiającą lekturą.
O. Tylko tyle. No nie. No nie wierzę.
Co tam piszą?
Gazety nazywały mnie krwawym mordercą. Wycie wiatru zgrało się z coraz głośniejszym dźwiękiem policyjnych syren. Byłem ścigany przez mafię i poszukiwany za morderstwo. Też miałem ochotę wyć.
Dobra, ja tak samo. Życia to ja mam strasznie dużo. Ale spróbuję. Pięknie. Mam nadzieję, że tam będzie ten. No. Wiecie, buteleczka. Nie beretta, tylko desert. O, teraz trochę się pobawię desertem. Kurde. I wzięte, wzięte. I bu. Bu. A. Fuck. Gin, gin, gin.
W budynku było mnóstwo ładunków wybuchowych.
Jest, jest. Chociaż dwa, ale mogą być. Gin. Sam się zginął, to zgin. Narkomania. Za dużo walkirii.
Aj, mogę go od razu załatwić. Ładnie. A i. Jestem jak ten Steven Seagal w filmie. Nie. No, chyba tak, Niko ponad prawem. Był taki film. Zapiszemy i jedziemy. Ale sobie Ingramy zaoszczędzić. Telefon? Wow.
Zdezelowany telefon w holu zaczął dzwonić. Spodziewałem się szukającego działki ćpuna, ale okazało się, że to coś o wiele bardziej złowieszczego.
Czy to pan Payne?
A kto pyta?
Nazywam się Alfred Wooden. Proszę się pośpieszyć. Policja jest już w drodze.
To akurat wiem.
Wiedzą, że tam jesteś.
Jak? I co ci do tego?
Jeszcze się odezwę.
Aha, fajnie.
Przybyła kawaleria. Wyjące wściekle syreny brzmiały jak fałszujący chór potępieńców. Miałem kilka minut, dopóki antyterroryści zajmowali się swoimi sprawami. Wiedziałem, że gdy już ruszą do akcji, powinienem być daleko.
Payne, mówi komisarz Jim Bravura z policji. Rzuć broń i wyjdź z podniesionymi rękoma.
Powodzenia.
Sam tego chciałem.
Kurde. Ładnie. O to mi właśnie chodziło. Dobra. Ciekawe, co to jest. Dobra, tutaj nic nie ma. Dobra, rozwaliłem.
Ktoś zostawił list na ladzie. Na półce leżał klucz.
Dobra, zapiszemy sobie. I idziemy dalej.
Nagle wszystko stało się jasne. Bomby i pojawiający się osobiście szef rosyjskiej mafii, Gognitti, zachowywał się jak zwykle. Dużo gadania, ale nic sensownego.
Po naszej akcji Ruskowi zostało tylko kilku ludzi, ale ich da się kupić. Nie ma szans, żeby próbował się odegrać.
Okazało się, że Rosjanin potrafi zaskoczyć wszystkich. Jedno było pewne, jeśli przyciśniesz kogoś zbyt mocno, to prędzej czy później będzie się chciał odwdzięczyć.
Aha.
Opuść broń. Policja! To ostatnie ostrzeżenie. Poddaj się, albo będziemy zmuszeni działać.
Spróbujcie. Fuck. Dobra, weźmiemy sobie buteleczkę. O kurde. Zapiszemy sobie i idziemy dalej. Ładnie w zęby. Kurde. Nie spodziewałem się go. O. Dobra. No i teraz możemy iść na jedną ścieżkę. Dobra. Kurde! Widzieliście to? No jak? No. No. Kurde. No. To cię powinno zatrzymać. Au. Nie rzucaj tymi granatami, dobrze? Bo sobie zrobisz krzywdę. O kurde. Znowu ten. Ja cię. No jak? Wzięte, wzięte. Kurde no.
Boom. Mogłem to tak wcześniej zastosować, a nie bawić się. Wow. To było niezłe i mocne. Raz. Dobra. Ja się... Ale póki co to jest stanie. Skończymy. To właśnie skończę odcinek. Ja się z wami żegnam. Mówił dla was Boruc. A gra oczywiście tak samo ja, Boruc. Więc trzymajcie się, lajkujcie, komentujcie oraz subskrybujcie. Trzymajcie się, na razie. Cześć.